Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Lords of the Fallen. Muszę przyznać, że to nie jest nowa seria, nawet nie wiem, czy będzie z tego seria, ale po prostu traktuję to jako danie drugiej szansy dla gry, ponieważ pokładałem duże nadzieje w tej grze, ale zaraz po premierze stan gry był naprawdę bardzo kiepski. Nie dało się w to grać. Były liczne spadki kla- klatek, które w Souls-like'ach są no naprawdę przeszkodą dużą. Więc daję jeszcze raz szansę. Wiem, że wyszło bardzo dużo aktualizacji. Twórcy bardzo dużo pracowali i dalej pracują nad ulepszaniem gry, bo wiem, że niedługo mają być kolejne aktualizacje, więc no sprawdźmy, jak to się e, rzeczywiście odbywa teraz i czy gra będzie nadawała się do grania teraz w ogóle. Jeżeli będzie dobrze, to owszem, będzie z tego seria, ale zobaczymy. No, nie nastawiam się na zbyt wiele, bo trudno jest mi po prostu zapomnieć tą wpadkę po premierze. Teraz też na trochę innym sprzęcie, więc zobaczymy, może być lepiej. I będziemy grali w trybie wydajności.
Boreas, forgive me, and steer this weapon of deliverance to a worthier servant than I.
Zobaczymy, w stu dwudziestu klatkach będę grał. Oczywiście no nie, nie wiem, jak to zarejestrować, jak to pokazać na YouTubie jeszcze, ale będzie przetworzone do cztery K sześćdziesiąt po prostu. Ale ja jestem ciekaw, czy ta gra rzeczywiście, bo czytałem trochę o tym, że gra rzeczywiście dostała jakby nowe życie
You never possessed the mettle for this, Crusader.
i że stała się wreszcie grywalna.
You fail.
Okej, z postacią nie będziemy też dużo tutaj mm, czarować. Znowu wybiorę tą postać, którą wcześniej wybrałem, czyli wygnany prześladowca, okej. Tatuaże można? Ciekawe. A gdzie ten tatuaż jest? Klatka piersiowa. Ale to praktycznie niewidoczne te tatuaże są. A dobra, darujmy sobie to. Gramy. Pamiętam, że tutaj ten system, yy, nie pamiętam tylko jak on się nazywał, zmiany światów, podobał mi się.
Lo, the latest receiver of his grace.
No ale płynność, optymalizacja była straszna.
Great potential dwells within you, doubtless, for you to be chosen thusly. And so does Orius' wisdom guide my hand in the bestowment of this subsequent boon. Your flesh has been made sacrosanct with the mark of the Dark Crusaders. Prove yourself worthy of this gift. Seek me in the bowels of the bridge. Our work is of the greatest import.
No póki co nic nie ma z mojego ulubionego gatunku Souls-like'ów, ale niedługo będzie, bo mm, nie wiem dokładnie, muszę sprawdzić, ale Lies of P będzie dodatek. Świetny soulslike. Już nie mogę się doczekać tego dodatku. Okej. Czyli zasada jak w Souls-like'ach. Y zmieniamy oburącz, dobra. Szybki i wolny cios. No ale wygląda to świetnie, kurde. Muszę przyznać, że podoba mi się graficznie, jest fajnie.
Okej, walki też są całkiem płynne. Nie widzę tutaj jakichś zbytnich spadków na razie. Więc rzeczywiście tutaj twórcy popracowali mocno. To już muszę potwierdzić. Okej, tam mamy typka, rozwalmy go szybko. Muszę obserwować tylko pasek wytrzymałości. O, i właśnie tutaj się zmienia te światy. To jest świetny system. Też więcej nic nie ma. Dobra, lecimy dalej. I teraz musimy właśnie... Nie. A gdybyśmy zmienili ten świat, to tutaj nie mamy przejścia? Nie mamy. Hmm. Okej. Stąd się rozpoczęło. Tutaj jest droga. Ale no nie, to znowu... Ale zaraz. Tam jest jedno, a tutaj? A, to tylko naokoło. Hmm. Więc zaraz, gdzie tutaj? A tu nic nie ma. Dlaczego te oko tutaj się uruchamia? Się z-, O, proszę. A nie.
A to po prostu można zniszczyć. No nie. No nie. Tutaj dziura. Ale tam jest przedmiot. Zawróćmy się. Gdzie ja ciekawy jestem? A, tutaj po drugiej stronie, dobra. No to jak widać było trzeba po prostu tylko zniszczyć. Aha, no tak. Można skakać też. Co zostawił? Nie. A zaraz po cichu. Pewnie też się da. No dobra, zmiana świata. I biegniemy dalej. Aha, takie coś. Tylko jak na jakieś... Muszę mieć coś do rzucania. Tylko że nie mam. Muszę coś zdobyć. Albo... Nie, no nie mam nic. Hmm.
Tutaj, żeby jakiś sztylet mieć, to byśmy mogli to strącić. A, teraz większa dziura jest. Okej, ale to jest zakręcone. Skąd teraz sztylet wziąć? On musi być gdzieś blisko. Ale teraz pewnie nie przeskoczę na drugą stronę. A nie, przeskoczę. Aha. Takie coś. I tutaj jakieś drzwi. Byt z Umbralu. To Umbral się nazywa. Ten drugi świat. A, i tu mieliśmy przejście. O, można jednak. No i proszę, jakie fajne dobicie. Wyskoku. Fajna postać, sprawna, szybka. Podoba mi się to. Nóż do rzucania. Ale jak?
No dobra, bronie, tak. No będę musiał sobie później tutaj wrócić, bo centralnie nie pamiętam, jak się rzuca nożem. Jak do tego paska. A. Oj, można na kamień zamienić też. Okej. Tutaj musimy zmienić, żeby przejść. Co jest? To, że drugi raz gram, nie, nie ma tutorialu, dlatego też nie pamiętam co i jak, bo grałem bardzo dawno w tą grę. Zaraz po premierze. A, i tak właśnie się wciąga. R B. Dobra, a co teraz? Dalej.
Fajnie, muszę przyznać, że fajnie się, się gra w tą grę teraz. Nie odczuwam tutaj jakichś wielkich spadków. Gra się naprawdę przyjemnie. Kwintesencja świątobliwości. Ciekawe do czego to. O, nie wiem co to jest. Musiał się dużo z gry doszkolić chyba, bo, bo fajnie się gra i może, może jednak coś z tego będzie. Pięknie. No i dobra, fajnie punkty się gromadzą. No fajnie. Ale szybciutko można rozwalić tych przeciwników i ładnie się nalicza. Ale to fajnie wygląda. Nie, no naprawdę muszę przyznać, że twórcy zrobili tutaj ogromną robotę. I gra mi się podoba teraz. Aha. Otworzyliśmy drogę, tak? A, te coś udało się zdjąć z drzwi, dobra, i będziemy mogli teraz tam powrócić.
O, i mamy zmianę świata. Prawdopodobnie i skrót jakiś się odblokował nowy. O! Opuszczony zagajnik. Miejsce pierwszego odpoczynku. Okej, czy możemy wydać punkty? Ulepsz postać, możemy. Siła, zręczność, kondycja, witalność, blask, piekło. Może na siłę dajmy. A mogłem więcej zaraz? Nie, tylko jeden poziom mogłem. Dobra. Co to jest echa bitwy? Nie wiem. No dobra, lećmy dalej. Pierwszy boss. Ależ niedolot. O kurde. Wow. Ale nie wchodzą mi ciosy. Ale nie, no to, to pierwszy boss to to... <laughs> Ja jeszcze nie umiem grać w tę grę nawet, to był banalny. Po prostu był banalny. Co to jest? A. Gdzieś nas prowadzi jeszcze droga.
Z takiego najpierw trzeba wyciągnąć ducha. Tego ducha rozwalić. Aj, ja mu nic nie robię. A, bo te coś było trzeba rozwalić. Okej. Pomściłem nawet kogoś. O proszę. Nie, no dobra gierka. A, w ten sposób, dobra. Okej.
I always wondered if there were others.
To N P C.
You're probably thinking that lamp's just a tool to be used as you see fit. Take it lightly, and you'll find it's the other way around. Mark my words. I don't know who you are, and I don't care. But since it seems Adyr has you marked, making you a bigger threat to the Rhogar serves us both. I've defied the wills of gods and kings.
Dalej. Musimy wyczerpać dialog, zawsze w Souls-like'ach.
If you know any kind of freedom, you'll do the same.
Taka była zasada. Aż do momentu, w którym będzie się powtarzał.
I've defied the wills of gods and kings. If you know any kind of freedom, you'll do the same. I've defied the wills of gods. If you know any kind of freedom, I've defied the wills of...
Okej.
If you know...
Się powtarza. Szczątki jakieś aktywowaliśmy. A, i możemy tutaj odpocząć i ulepszyć naszą postać, rozumiem. To jeszcze raz damy na siłę, a co tam. No i dobra, ja również sobie w tym momencie zakończę ten materiał. Jeżeli film Ci się podobał, zostaw lajka, zostaw komentarz. Zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.